Siemano mordeczki, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to materiał dotyczący Spark AR, czyli filtrów na Instastory. Jest to druga część odnośnie filtrów z tekstami dynamicznymi. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, no to zachęcam, żebyście nadrobili zaległości, ponieważ teraz zaczynamy pracę już dokładnie w tym punkcie, w którym kończył się pierwszy odcinek. Mam już otwarty ten projekt, on jest dokładnie w takim samym stanie, jak zakończyliśmy poprzedni odcinek, także bierzemy się do pracy. W poprzednim odcinku skończyliśmy sobie na tym, że mieliśmy jeden styl, wyświetlaliśmy tylko aktualny dzień tygodnia na środku, bez żadnych modyfikacji. W tym odcinku będę chciał, abyśmy dodali kilka funkcji do tego filtru, aby on nie był tylko statycznym czy dynamiczny, to jest napis, ale wyświetla się statycznie bez żadnych zmian, użytkownik nie może nic z tym zrobić, ani tego zmienić. Dobra. Ponieważ chcę, żeby wszystko było w tym samym stylu, ta sama czcionka, to ja sobie pokopiuję to i będę zmieniał w środku wartości. Pierwszy styl zostawimy sobie taki jak jest, czyli dzień tygodnia. Skopiujemy go. Wyłączymy, żeby nam nie przysłaniał drugiego stylu. Zmienimy sobie nazwę, żeby był porządek. I teraz usuniemy tą wartość. I ja chcę, żeby w drugiej opcja do wyboru przez użytkownika była na przykład, może też niech będzie dzień tygodnia. Damy Enter i aktualna godzina w wersji długiej z sekundami. Następnie duplikuję to. Styl drugi sobie wyłączam, a styl trzeci, tutaj zmienimy też nazwę tekstu, usuwamy wartości. Niech to będzie na przykład aktualne miasto. Tutaj zawsze będzie się wyświetlał w programie Londyn. Tak jest w dokumentacji napisane, natomiast jeśli wrzucicie ten filtr do siebie na telefon, to będzie aktualnie pobrana wasza lokalizacja. I zróbmy sobie jeszcze może styl, pozwijam, styl czwarty, który będzie mi lokalizacją i aktualną godziną. Wyłączam poprzednie, bo mi się do tego nałożyły. Miała być godzina, a jest data.
Time long. Mamy to, tylko nie chcę dwóch enterów. Dobra. W taki sposób przygotowaliśmy sobie cztery style. Ja na razie wyłączam. No i teraz część może trochę dla niektórych mniej przyjemna, ponieważ musimy zrobić kilka warunków logicznych. Wyświetlamy sobie Patch Editor i tutaj będziemy sobie układać bloczki. W pierwszej kolejności to, co ja chcę zrobić, to aby po dotknięciu na ekranie po kolei zmieniały się style. Więc klikamy prawym i szukamy sobie funkcji Screen Tap. Ona będzie nam triggerować, generować wartość, jakąś tam akcję, którą podłączymy po każdym dotknięciu ekranu. Następnie potrzebujemy countera, licznika, który będzie nam zliczał wartość od do. Podpinamy sobie to do wejścia, będzie to zwiększane i z tego co pamiętam liczymy do 4, bo mamy 4 filtry, jeśli on nie liczy od 0, ale nie jestem pewien. I lecimy dalej. Musimy na koniec jeszcze dodać, to był chyba option picker, option sender. O, tak. Przepraszam za moje nieogarnięcie. Nie pamiętam tego na pamięć niestety. No, coś mi tu robią. Podłączamy do opcji. Tutaj musimy zmienić wartość. Ja może nie będę Wam tego bardzo szczegółowo tłumaczył, bo to ma być prosty poradnik, aby każdy sobie był w stanie sam to zrobić. Wybieramy wartość boolean. W tym momencie tutaj, żeby sprawdzić sobie, czy nam to działa, wybieramy Simulate Touch i jak naciskamy, to zauważcie, że option tutaj, wartość nam się zmienia. 1, 2, 3. Od 0 do 3, czyli mamy 4 wartości, tak jak chcieliśmy. Ważne jest, żeby wartość tu zaznaczyć, że ma być włączona. I teraz będziemy tutaj podpinać, żeby po kolei nam załączał, która warstwa, który nasz styl ma być widoczny. Bierzemy styl pierwszy. Przy polu Visible nie stawiamy żadnego checkmarku, tylko klikamy sobie na tej strzałce. Dodało nam się na naszą paletę. Przy każdym stylu robimy dokładnie to samo. I podpinamy po kolei.
I zobaczcie, że teraz jak klikamy na ekranie, to nam się zmieniają po kolei nasze style. Użytkownik może sobie wybrać i o to nam chodziło. Możemy zostawić ten filtr w takim stanie, ale ja bym chciał jeszcze dodać użytkownikowi kilka możliwości. Ponieważ nam ten schemat się troszkę rozrośnie, możemy sobie zaznaczyć to wszystko, kliknąć prawym i zrobić jako grupę. Ja bym nazwał sobie tę grupę Style Select, żeby po prostu mieć tutaj porządek. W taki sposób mamy gotowy filtr, w którym użytkownik może wybierać, ma dostępnych kilka styli i za pomocą kliknięcia może sobie wybrać który. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak już tutaj rozbudować ten filtr jeszcze bardziej, aby można było przesuwać, obracać i skalować te napisy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy bądź słyszymy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!